A dzień dobry, dzień dobry. Damian Bogański z tej strony, witam serdecznie. Rozrusznik poranny. No i co, jedziemy sobie, moi drodzy. Minuta ćwiczeń, na początku luźne, spokojne podskoki. Może to być bieg bokserski, mogą być pajacyki, może być takie przeskakiwanie z nogi na nogę, tak jak ja to teraz robię, może być uderzanie piętami o pośladki. Generalnie niech serducho popracuje, niech krew zacznie krążyć po całym ciele, niech tlen napłynie do wszystkich komórek, po to, żebyśmy się obudzili i żebyśmy mogli pocisnąć. Dobra, trzydzieści sekund, więc pracuj sobie cały czas. Dzisiaj standardowo ma, ćwiczymy sobie po minucie, piętnaście sekund odpoczywamy i tak się wspólnie bawimy po to, żeby rozruszać całe ciało, żeby mieć lepszy dzień, żeby poprawiać sprawność, poprawiać elastyczność całego ciała, poprawiać stabilność, wzmacniać mięśnie posturalne, przez co postawa będzie lepsza i tak dalej, i tak dalej. Więc rozrusznik poranny w całej okazałości. Dobrze, pięć sekund do końca. Mam nadzieję, że już czujesz, że troszeczkę szybciej serduszko bije. Mamy piętnaście sekund przerwy. No i co? No kurczę, to już jest, nie wiem, no już któryś tam odcinek. Jest ich tutaj ponad czterdzieści na kanale. Mam nadzieję, że jesteś ze mną tutaj regularnie, że robisz codziennie te treningi. Przecież to jest pięć minut, więc czas na pewno się znajdzie, a pewnie jeśli je wykonujesz regularnie, to już czujesz postępy. Tymczasem schodzimy sobie do głębokiego przysiadu i w tym głębokim przysiadzie bujamy się z nogi na nogę. Na zmianę odrywamy raz jedną, raz drugą piętę i tak się bujamy. Myślę, że ta pozycja jest już dla Ciebie dość prosta, bo jeśli śledzisz ten kanał regularnie, jeśli robisz rozruszniki, jeśli stosujesz mój program Mobilne Ciało dwa zero, to w ogóle ta pozycja powinna być dość prosta dla Ciebie, a jeśli nie, no to wiesz co robić. Albo darmowe treści, które są tutaj, albo program, program Mobilne Ciało dwa zero. On Ci pomoże w odzyskaniu mobilności bioder i stawów skokowych. Szczególnie teraz w nowej odsłonie graficznej to ach, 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 miodzio. No, więc my sobie pykamy i jeszcze tak piętnaście sekund takiego bujania z nogi na nogę, głęboki przysiad i przenosimy ciężar. Raz lewa, raz prawa, można też łokciami rozepchnąć kolana do zewnątrz. Generalnie tutaj te stawy biodrowe są bardzo istotne po to, żeby na przykład nie bolało w lędźwiach. To staw biodrowy musi być mobilny i stabilny. Ok, piętnaście sekund przerwy, a my sobie będziemy przechodzić zaraz do kolejnego ćwiczenia. Teraz dodaliśmy ten bajer, że w okienku obok widzisz, jakie będzie kolejne ćwiczenie, więc nie muszę go omawiać, a ty już wiesz, co robić. Fajnie, nie? Rozwijamy się <laughs> dla ciebie.
<laughs> No właśnie, jak z jakiejś po prostu reklamy. Ok, jesteśmy w podporze, dostawiamy sobie stopę do dłoni, wykonujemy rotację i powrót. Co jest ważne? Oczywiście pośladek napięty bardzo mocno, ręka do góry, rotujemy się w odcinku piersiowym tylko, a nie w lędźwiach, noga zakroczna. Poślad jest napięty, noga jest prosta w kolanie, a druga noga, ta, która idzie do przodu, sięga jak najdalej, jak najdalej do przodu. To jest ważne, ważne, żeby tak właśnie robić. Ty sobie pykasz, ty sobie działasz, ciśniesz, a nam zostało jeszcze dwadzieścia pięć sekund. Ach, komentuję ten materiał i się bardzo cieszę, że te rozruszniki są, bo zyskują one coraz większą popularność. Co prawda wyświetlenia mówią o tym, że może nie jest to jakiś hit internetu, ale ja czuję i wiem, bo piszecie komentarze, że dużo osób z tego korzysta, czuje się lepiej, więc chce mi się, chce mi się pracować, chce mi się działać, chce mi się robić. Mam poczucie misji w tym wszystkim. Ekstra, piętnaście sekund przerwy, zaraz będziemy wjeżdżać w kolejne ćwiczenie, jak dzik w maliny. Hmm. <laughs> I tak, właśnie, właśnie. Jak tam w ogóle co słychać? Weź tam napisz w komentarzu, jak się czujesz po tych rozrusznikach porannych. Mam nadzieję, że jest lepiej niż było, zanim zacząłeś. Ok, jedziemy sobie wzmacnianie mięśni brzucha. Oczywiście brzuch, mięsień, który jest odpowiedzialny za prawidłową postawę, więc musi być silny. Ty musisz umieć go kontrolować, musisz umieć go napinać. Jest mnóstwo bezpłatnych materiałów na kanale, po prostu bierz i korzystaj. Teraz wykonuj tak to ćwiczenie, że odcinek lędźwiowy ma leżeć, ma przylegać, masz napinać brzuch, a właśnie tutaj mamy sterowanie oddolne, więc przyciągamy kolana, staramy się zawinąć miednicę pod siebie, napiąć mięśnie brzucha, a ty masz czuć, że mięsień prosty brzucha tutaj bardzo mocno działa, masz kontrolować to wszystko, co się dzieje. Tutaj nie kopiemy, stałe zgięcie w kolanie, tutaj nie robimy żadnych manipulacji, żadnych gwałtownych ruchów. Pełna kontrola nad brzuchem. Bardzo ważne, bo jakby jako mięsień posturalny, no to ten brzuch musi działać, nie tylko wyglądać, ale działać, bo wygląd to jest jakby głównie poziom tkanki tłuszczowej, a działanie to jest wszystko to, jak my tym brzuchem pracujemy świadomie, więc po prostu naucz się tego. Dobrze, że jesteś na tym kanale, bo tutaj się wszystkiego nauczysz. Świetnie, piętnaście sekund przerwy i co? I zaraz pojedziemy sobie z kolejnym ćwiczonkiem. Weź łyka wody, pooddychaj głęboko i teraz z podporu tyłem, nogi proste, będziemy wypychać biodra do góry, akcentując napięcie w pośladku. Więc no ważne ćwiczenie, ważne ćwiczenie, szczególnie dlatego, szczególnie, szczególnie dlatego, że pośladek to mięsień posturalny, właśnie, tak jak podobnie jak wcześniej mówiłem z brzuchem, więc no ważne jest to, żeby umieć świadomie go akcentować, żeby go świadomie napinać, ale równocześnie co w tym ćwiczeniu? Łokcie wyprostowane, ale nie w przeproście, mostek wysoko, wypchnięty do góry, głowa na przedłużeniu kręgosłupa, nogi powinny być złączone tutaj i takie usztywnione, napięte, no i sobie działamy w ten sposób cały czas.
Jeszcze mamy dwadzieścia sekund tego ćwiczenia. No i to będzie tyle, jeśli chodzi o nasz rozrusznik dzisiejszy. Więc mam nadzieję, że Ci dzisiejsze ćwiczenia bardzo dobrze weszły i czujesz, że działało. No właśnie. trzy sekundy, dwie, jedna. Ekstra zrobione. Gratuluję ukończenia. Widzimy się jutro i tak. <laughs> Do zobaczenia. Damian Bugański z tej strony. Pozdrawiam, cześć.